Cześć dzieciaki! Mówi Dorota z Bawim Bawim ze swoją ekipą. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić zagadnienie czasu i zrobić z Wami klepsydry odnośnie czasu. Słuchajcie, mamy tutaj kilka propozycji zegarkowych. To są takie tradycyjne zegarki z tarczą i z godzinami. Zegar służy nam do tego, żeby pokazać godzinę. Mamy zegarek z tarczą i są tutaj wskazówki, które się kręcą i robią jak?
Tik, tik.
Tik, tak, tik, tak. A Amelka ma zegarek taki, na którym wyświetla się godzina. Z wyświetlaczem i pokazuje nam gotową godzinę. Chciałabym, żebyście wy znaleźli u siebie w domu zegarek, bo na pewno też gdzieś go macie. Ja mam go na przykład w kuchni. Chodźcie ze mną, zobaczycie. Chodźcie, pokażemy, gdzie my mamy zegar.
Tutaj.
Tutaj. Tu mamy zegar, który zawsze nam pokazuje godzinę, po to, żeby wiedzieć, kiedy zacząć i skończyć gotowanie albo pieczenie na przykład ciasta. Dobra. Do naszych dzisiejszych zajęć siadamy. Będą nam potrzebne. Będziemy potrzebować butelki plastikowe, najlepiej tego samego rozmiaru, dwie sztuki. Ryż, może być biały, może być kolorowy. Ja mam trochę kolorowego ryżu. Kto był na zajęciach jeszcze przed pandemią, pamięta, jak go kolorowaliśmy. A dla tych, co nie wiedzą, przypomnę. Mamy kolorowe barwniki spożywcze i biały tradycyjny ryż. Wsypujemy barwnik do gorącej wody i zalewamy delikatnie wodą. Czekamy, aż ryż wypije naszą wodę i dzięki temu ryż robi się kolorowy. Niestety musimy trochę poczekać, żeby nasz ryż wysechł. Kiedy mamy już gotowy ryż, gotowy ryż, rozdajemy dzieciaczkom w pojemnikach. Każdy dostaje też łyżeczkę.
Nie, ja nie chcę taką krótką.
Będzie nam jeszcze potrzebna taśma i nożyczki.
Ja nie chcę krótką, mama, ty masz.
Proszę bardzo.
Ty masz najkrótszą.
Dobrze.
Mama, ty robisz mama?
Tak. I słuchajcie, po kolei będziemy nasypywać ryż do butelek.
Mama, mama dać? I ty robisz ja potrzebuję taśmę.
Na koniec będzie taśma.
Ja nie daj. To jest mój lejek.
Lejek z taśmy? <laughs> No dobra. Słuchajcie, jest to świetne ćwiczenie sensoryczne.
Mama, a dasz mi Lejek.
i precyzyjne.
Dać mi lejek.
Nie ma lejka, trzeba się starać, tak wsypywać.
A można brudzić?
Można brudzić.
Nie, to na przykład.
U nas można brudzić. A przy okazji, słuchajcie, piosenka o zegarach.
A można mocno brudzić?
Można mocno brudzić.
No to ja już chodzę mocno na
Ochoczo zegar chodzi, nie powiesz, że to leń, bo nie narzeka wcale, czy północ to czy dzień. Tik, tak, tik, tak, zegary ciągle chodzą, zawsze w przód, a nigdy w tak i mówią do nas tak.
Co? Oczywiście.
Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Tam, gdzie wysoka wieża, jest stary zegar, co od wieków czas odmierza i wszędzie słychać go. Tik, tak, tik, tak, zegary ciągle chodzą, zawsze w przód, a nigdy wspak i mówią do nas tak.
Może zamiesz kolorem.
Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. W zegarze nad kominkiem kukułka domek ma i kuka co godzinkę, a potem idzie spać. Tik, tak, tik, tak, zegary ciągle chodzą, zawsze w przód, a nigdy wspak i mówią do nas tak. Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Na ręku mam zegarek, choć w nim sprężynki brak, lecz gdy posłucham bliżej, to mówi do mnie tak. Tik, tak, tik, tak, zegary ciągle chodzą, zawsze w przód, a nigdy wspak i mówią do nas tak. Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak.
Ja za to nie oddam. Nie mogę wsadzić białego? Nie, bo ja to sobie mam białe.
Słuchajcie, przy okazji, jeśli mamy kilka kolorów, może w naszej butelce pojawić się tęcza.
Ja sobie zrobiłem kolorowe, bo sobie pomieszałem.
Jeśli... Albo można zrobić tak jak Karol, miksujemy cały ryż i wtedy będzie miks. I tak nam ten ryż się zmiksuje, ale na początku można stworzyć tęczę.
Dajcie mi jakiś Nie, no ten, bo tego jest
Słuchajcie, tak powstała tęcza w butelce. Mamy piękną tęczę o kolorze różowo-niebiesko-zielono-białym i na końcu znowu róż. Żeby powstała klepsydra, musimy dwie butelki połączyć ze sobą i dobrze jest nasypywać do jednej butelki, ale w związku z tym, że u mnie dwójka dzieci robiła, to nasypali do dwóch butelek i teraz do tęczy dosypujemy kolory.
Za dużo.
Trochę za dużo nam wyszło.
nieźle.
Musi być jedna pełna butelka. Drugą, pustą butelkę zakładamy na górę. Równiuteńko możemy poprosić dzieci o przytrzymanie.
Nie. Ja przytrzymam
Wiesz co, ładnie mi stanęła, więc na razie zostawiamy. Bierzemy taśmę i sklejamy na łączeniu.
leciutko.
Najpierw delikatnie, żeby sobie złapać. I teraz mocno, żeby na pewno nam ryż nie rozsypał się nigdzie. Mocno obklejamy, słuchajcie.
Karol, ty to podłogowy.
Nawet możemy trochę wyżej obkleić, bo lepiej mieć ryż w butelce niż na dywanie.
To też trochę za dużo.
Słuchajcie, powstał, powstała
Daj, tatko, ty na moje.
Nasze.
klepsydra, czyli taki zegar, który wyznacza nam czas. Uwaga, i teraz dzieci pokażą, jak płynie czas.
Raz.
Dwa, trzy.
Jak się gdzieś ten to się utrzymuje.
No, jeszcze tęcza się nie wymieszała, ale coraz to bardziej się miesza. Super! Uwaga i obrót w drugą stronę. Amelka, a ty swoją.
Teraz ja.
Super. Słuchajcie, nasze klepsydry są nieco krótkie, więc zapewne do mycia zębów nie będą nam przydatne.
Będą, mi będą, mi będą.
Aczkolwiek wiem, że <laughs> tobie będą.
Ale musiałbyś tak puścić dwadzieścia razy.
To można się umówić, że dziesięć razy trzeba ob- obrócić klepsydrą, żeby umyć porządnie zęby. Dobra? Tak będziemy się bawić? Dobra. Ale na przykład e, klepsydra może doskonale służyć do tego, żeby dziecko szybko założyło skarpetki, albo żeby szybko się ubrało, zrobiło zawody i po prostu pokazać dziecku, jak płynie czas, bo jest to trudne zagadnienie dla dzieci i niestety mogą nie rozumieć, co znaczy, że czas ucieka.
Jestem ubrany.
Dobra. Yy, nasze klepsydry gotowe, a my zapraszamy Was na wspólną zabawę i poznanie piosenki Tik Tak.
Pik, tak, pik, tak.
Tik-tak!
Ja jestem pan Tik-Tak, ten zegar to mój znak. Tak, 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 to ja Tik-Tak, ten zegar to mój znak.
Tak, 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 to pan Tik-Tak, a to jest jego znak. Tak, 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 to pan Tik-Tak, a to jest jego znak. Tik-tak, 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 tik-tak.
Super! Ekstra! Dziękujemy Wam bardzo. Mam nadzieję, że klepsydry Wam się podobają. Jak wiecie, inne zastosowanie też jest mile widziane. Pokażcie, jak gracie na naszych klepsydrach. Może to też być grzechotka. Zapraszam do wspólnej zabawy i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!